Strażacy, którzy uratowali bociana. Ochotnicy z Golczewa dostali zgłoszenie, że na ulicy Kamieńskiej leży ptak, który ma problem z poruszaniem się. Bocian wyglądał na bardzo zmęczonego. Strażacy napoili go, potem schwytali w klatkę. Bociek trafił do schroniska w Sosnowicach, skąd odwieziono go na leczenie w Szczecinie. Kolejna kronika jutro o 8:30, ale wcześniej, bo o 6:15 budzimy Państwa informacjami w Ekspresie Regionów. Spokojnej nocy i do zobaczenia.
Dobrowolna i wojskowa!
Dobrowolna zasadnicza służba wojskowa. Przez rok nauczymy cię strzelać i bronić się. Od pierwszego dnia służby będziesz zarabiać 4,5 tysiąca złotych miesięcznie.
Marzena Kawa, Joanna Borycka, dobry wieczór. Zaczynamy Dziennik Regionów. O zmienionej porze, 15 minut wcześniej niż dotychczas, ale niezmiennie to czas na podsumowanie najważniejszych wydarzeń dnia. A już za chwilę. Rosyjskie ludobójstwo na Ukrainie wciąż przybywa dowodów.
Zostaną one wykorzystane w sprawie sądowej przeciwko Federacji Rosyjskiej.
Awantury, wyzwiska, groźby. Sąsiedzki horror w Świętokrzyskiem.
Groziła mojemu czteroletniemu synowi, że go zabije, że wsadzi go do beczki.
Niezwykłe bliźniaki z łódzkiego zoo mają wąsy niczym niemiecki cesarz Wilhelm II.
Tak fajnie skaczą. Mi się najbardziej podobała taka z wąsem.
Dwaj najwięksi producenci paliw Orlen i Lotos są już jedną firmą. Wzmocniony koncern może konkurować z zagranicznymi firmami i wspólnie realizować swoje inwestycje, na które do 2030 roku chce przeznaczyć 140 miliardów złotych. O szczegółach Paulina Pieńkowska.